Kochani mieszkańcy naszej gminy, przypadło nam w tym roku wielka rzecz uczczenia pracy rolnika. Dożynki to najwspanialsza rzecz dla rolników, dla ich rodzin, bo to jest podsumowanie ich ciężkiej pracy. Ten rok to nasze zadanie, które przypadło nam dzięki panu wójtowi i radzie. Zapraszamy Was na to wspaniałe święto. Nasze piękne kobiety, gospodynie, przygotowały mnóstwo wspaniałości, smakołyków. Skosztujcie je, przybądźcie do nas, bawcie się razem z nami, cieszcie się tą radością, która całą gminę otoczy. Są wspaniałe zespoły, będą zjeżdżalnie, dzieci nasze też Was zapraszają. Zabawmy się razem, uczcijmy te święto wielką radością. Zasiadki
zapraszamy!
W imieniu mieszkańców wsi Zasiadki zapraszam całą społeczność gminy Międzyrzec Podlaski na dożynki, które odbędą się 27 sierpnia, rozpoczynając mszą świętą o godzinie 12. Wszystkich serdecznie zapraszam.
KGW Zasiadki zapraszamy!
Całą brać strażacką również z gminy Międzyrzec Podlaski zapraszamy!
Zapraszamy!